Ostatnia środa miesiąca, a ostatnia środa miesiąca oznacza to, że trzeba jechać do gminy na spotkanie sołtysów, Radę Miejską. Takie tam duperele. Dzień dobry. Już jutro trzeba wsiąść w samochód, zapakować rzeczy, spakować się dziś. Ale w ogóle mentalnie nie czuję się jeszcze na wakacjach, w ogóle nie ogarniam, że gdziekolwiek jadę i jeszcze jestem na miejscu, jeszcze ostatniej sprawy. Aczkolwiek już cieszę się na myśl, że wyjadę stąd i będę mógł zjeść jak człowiek, czy w wersji dla was trawa i kamienie. Tak, bo w większości cywilizowanych miejsc już można kupić trawę i kamienie w restauracjach, sklepach. Natomiast Węgorzewo jeszcze jakoś stroni od trawy, kamieni. Nie, tu się nie da. Nie ma na to zbytu. Tutaj tylko padlina, martwe zwierzęta, inne zdechłe stworzenia. Porządek dzienny. Także już, już, już niedługo. Aczkolwiek jeszcze całkiem długo. Pod koniec wakacji pewnie zrozumiem, że na nich jestem. Czy coś. Znacie to? Nie ma.
Gdzie jest to?
Gdzie jedziesz jutro? Gdzie jutro jedziesz? Chcesz zobaczyć siebie. Gdzie jutro jedziesz?
Do Darłowa.
A ty, Borsuś, gdzie jutro jedziesz?
Do Darłowa.
Co ty tam będziesz robić?
Pójdę do akwaparku.
Powiedz, co będziesz robić przez 3 dni w Szymbarku?
<laughs> Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia, co mi to robić.
Tak w ogóle to generalnie nie wiem, jak będzie z vlogiem przez te wakacje. Chciałbym, żeby był. Codziennie, przez wakacje, wakacje, wiecie, bo czas wolny, wakacje, nie? Fajnie, wszystko. Wakacje, ale nie wiem, czy tam Wi-Fi jest. Przynajmniej w tym drugim miejscu. Także nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Teraz już wiem.
Najwyżej zrobię tych 6 vlogów, wrzucę po przyjeździe.
Co się dzieje?
Albo 7.
Mhm.
No więc ostatni vlog przed wyjazdem. Pewnie słychać szum komputera, w tle jeszcze się renderuje film. Ostatnie jakieś tam drobne rzeczy do zrobienia przed i odcinka. Mam nadzieję, że nie kompletnie vloga. W razie czego zapraszam na Instagram. Coś tam może będzie. No i potwierdziło się. Odkąd zacząłem nagrywać, subskrypcje maleją. To jest taki właśnie efekt pod tytułem, że ktoś obejrzał jakiś film, dawno, dawno temu nakręcony, spodobało się, zasubskrybował, no i w końcu pojawiają się nowe filmy, nie to, czego oczekiwaliście, prawda? I papa, do widzenia. Także no, trzeba zrobić jeszcze z 5 filmów, później przestać nagrywać i znowu urośnie mnóstwo subskrypcji. Ale nie o to w tej zabawie chodzi. Tak, nie szkodzi. Do zobaczenia być może jutro, a być może za jakiś tydzień.